Stowarzyszenie Pokolenia stara się podejmować różne inicjatywy i organizować spotkania, które mają aktywizować ich członków, a także dawać im możliwość zapoznania się z aktualną sytuacją polityczną w kraju. Również dawać okazję do dyskusji i rozmowy, tak jak podczas ostatniego spotkania, którego gośćmi byli poseł Zdzisław Wolski i senator Wojciech Konieczny. Obaj parlamentarzyści mówili o aktualnych wydarzeniach w Polsce, ale także o swojej codziennej pracy w Sejmie i Senacie.
Na pewno było to ciekawe doświadczenie i ciekawe 4 lata, dlatego że rzeczywiście ilość zdarzeń politycznych, które miały teraz miejsce i nie tylko politycznych, ale związanych z moją działalnością i w Częstochowie, i w Warszawie, była niesamowita. Pandemia, te wszystkie sprawy, które wiązały się z zapewnieniem bezpieczeństwa zdrowotnego zarówno w mieście, jak i w ogóle w kraju, pochłonęły mnie bardzo mocno i to było jakby główne zajęcie. Druga rzecz, okres, kiedy byłem przewodniczącym Koła Parlamentarnego Polskiej Partii Socjalistycznej, czyli uczestnictwo w różnych naradach u premiera, naradach z Ministerstwem Zdrowia, w Radach Bezpieczeństwa Narodowego. Naprawdę dużo ciekawych wydarzeń, dużo okoliczności, o których wcześniej, powiedzmy, nie miałem pojęcia, czy nie spodziewałem się, że w nich będę uczestniczył, a uczestniczyłem i myślę, że dużo doświadczenia nabyłem w tym czasie i chętnie się tym podzielę, chętnie opowiem.
Senator Wojciech Konieczny podkreślał podczas spotkania, że podjęta przed 4 laty praca w Senacie dla niego mimo kończącej się kadencji nie dobiegła jeszcze końca. Jak mówi, przed nim sporo wyzwań, których zapewne nie uda się już zrealizować przed wyborami. Stąd już dziś podjął jednoznaczną decyzję co do swojej politycznej przyszłości.
Mam zamiar startować ponownie do Senatu z wielu powodów. Uważam, że ta misja moja bynajmniej się tam nie zakończyła. Właściwie dopiero się rozkręciłem przez tą pierwszą kadencję i poznałem możliwości, poznałem zakres działań, które mogę podejmować i chętnie to będę robił. Także to jest oczywiście jedna motywacja, a druga jest taka, że jako senator opozycji, który tutaj w tym okręgu wygrał z przedstawicielem Prawa i Sprawiedliwości, nie mam zamiaru bynajmniej tego okręgu oddawać z powrotem w ręce Prawa i Sprawiedliwości, także traktuję od tej strony również bardzo poważnie swoją rolę i zamierzam ją wypełnić.